Od przewodnika po podziemiach pętli boryszyńskiej usłyszeliśmy, że to właśnie w Nietoperku z nieczynnego już dziś dworca i bocznicy towarowej odjechał ostatni pociąg z Rosjanami na wschód. Jako pasjonaci i odkrywcy historii na wizję lokalną udajemy się osobiście. Po zachowanej rampie czołowo-bocznej, jak i dużym placu obok, było to zadanie jak najbardziej możliwe do zrealizowania. Na wagony podstawione obok rampy sprzęt wojskowy mógł być załadowany bez problemu. A gdy już wszystko było zapięte na ostatni guzik, pociąg wraz z żołnierzami odjechał w kierunku Międzyrzecza. Auto już odpoczywa, a my udamy się jeszcze w jedno ciekawe miejsce. Na skraju Wysokiej, tuż obok jeziora, u podnóża niewielkiej skarpy znajdują się dwa wejścia do schronów przeciwlotniczych. W środku znajduje się około 200 metrów korytarzy połączonych ze sobą. Zostają one wydrążone najprawdopodobniej w 1943 roku, gdy organizacja Todta prowadziła na Ostwall prace wykończeniowo-zabezpieczające. W czasie, gdy już było prawie pewne, że umocnienia te mogą z powrotem się przydać.
Robotnicy mieszkali nieopodal w drewnianych barakach zorganizowanych w obóz, a w razie nalotu bombowego mogli się tu bezpiecznie ukryć. Schron przeciwlotniczy, znany jako Podkowa, zbudowany jest w technologii tuneli Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Zbyt słaba podłoga została wypchnięta przez nacisk górotworu, wskutek czego uległa deformacjom. Eksploratorzy zaopatrzeni w latarki mogą go zwiedzać bez obaw o własne zdrowie. Kolejnego dnia, zanim opuścimy rejon Ostwall, wyruszamy na poszukiwanie zagadkowego wjazdu głównego A64, znajdującego się w lesie niedaleko wsi Wysoka. Przed osiągnięciem głównego celu po drodze mijamy zadaszoną halę. Zapewne posłużyła Niemcom jako podręczny magazyn materiałów i sprzętu potrzebnego do budowy tuneli MRU. A po wojnie Sowietom jako baza przeładunkowa wywożonych dóbr w kierunku odwrotnym.
Obiekt A64 był głównym punktem wjazdowym, osobowo-towarowym i zaopatrzeniowym do systemu podziemnego. W styczniu 1945 roku wjazd do tuneli zostaje wysadzony na zbyt krótkim odcinku przez uciekających Niemców. Rosjanie po zdobyciu MRU w krótkim czasie odgruzowują wjazd i bez przeszkód wywożą z podziemi wszelkie instalacje, urządzenia i maszyny, traktując je oczywiście jako trofea wojenne. Po spenetrowaniu podziemi zwycięska armia wywozi stamtąd około 500 stanowisk pracy po ukrytej tu fabryce Daimler-Benz, produkującej części do samolotów, m.in. tokarki i obrabiarki. Czasy nam bliższe to również ciekawy okres w istnieniu MRU, gdy wojsko polskie opuściło fortyfikacje, a wjazd główny nie był strzeżony. Pierwsi eksploratorzy do podziemnych tuneli wjeżdżają małymi Fiatami i na motorach, penetrując przejezdne, najodleglejsze korytarze, bawiąc się w policjantów i złodziei. Ponieważ od kilku lat wejścia na dziko do tuneli są niemożliwe, poszukiwacze przygód znajdują w lasach inne miejsca i sposoby, aby na własną rękę spenetrować podziemia. My już jesteśmy za starzy na sporty ekstremalne i wolimy turystykę zorganizowaną.